Cześć kochani, właśnie Dorota, która jest za kamerą, powiedziała mi, że możemy zaczynać, a ja już się wprowadzam w taki bardzo fajny stan odprężenia, bo dzisiaj będziemy się odprężać podczas naszych ćwiczeń. I ja już się w taki stan pomału wprowadziłam. I mam nadzieję, że za chwilę wszyscy będziemy mieli czyste umysły i odprężone ciała, bo temu będzie służyła dzisiejsza praktyka. Zrobimy kilka asan do wykonania przed snem albo w trakcie dnia, jeśli chcemy się zrelaksować, poczuć siebie, poczuć swoje ciało, poczuć swój oddech. To będzie praktyka delikatna, możemy ją wykonać w piżamie, możemy ją wykonać w dresie, nie ma to większego znaczenia. Fajnie, żeby znaleźć sobie taki zakątek w domu, w którym lubimy przebywać, w którym jest ciepło, w którym jest miło. Możemy sobie włączyć relaksacyjną muzykę. Wszystko po to, żeby, żeby się zrelaksować, żeby odprężyć ciało, żeby ono stało się miękkie i żeby złapać energię na kolejne chwile dnia czy wieczoru, albo po prostu na bardzo dobry sen. Jeśli cierpicie na bezsenność, na niemożność zaś-, zaśnięcia, te ćwiczenia również powinny Wam pomóc. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, jesteście w przyjemnym pomieszczeniu, które znacie, w którym się dobrze czujecie. Jeśli tak, to zapraszam do praktyki. Zaczniemy od wygodnego siadu, najlepiej na podwyższeniu, czyli na przykład na kocu. Ja wezmę mój ulubiony, cieplutki domowy koc, położę go złożonego na małą kostkę, osadzę guzy kulszowe, czyli te miejsca, na których siedzimy. Skrzyżuję nogi, jako że lubię siad skrzyżny. Wyciągnę kręgosłup do góry, ręce ustawię na kolanach. Spokojnie wykonaj to samo, znajdź wysokość koca, tak żeby móc się windować, żeby móc wyciągnąć dolne plecy. Z tej pozycji zamknij oczy i słuchaj, co do Ciebie mówię. Ja również zamykam oczy. Postaraj się wyciągnąć kręgosłup do góry. Czubek głowy skieruj do sufitu, tak jak ktoś by przeprowadził linkę przez nasz czubek i nas tak wyciągnął. Zacznij się kołysać w prawo, w lewo. Wszystko rób delikatnie, tak żeby się odprężyć. Poczuj swoje ciało. Świetnie.
Ja myślę, że w trakcie tej praktyki uśmiechy pojawią się na każdej twarzy, bo relaks jest potrzebny każdemu z nas. Nie ma, nie ma osoby, która może cały czas działać, pracować, nie zrelaksować się, nie, nie skupić na oddechu. To wszystkie ćwiczenia relaksacyjne i oddechowe w dzisiejszym pędzącym świecie bardzo nam pomogą. Zatrzymaj tułów i zacznij kołysać, opuszczać głowę w jedną stronę, kierując ucho do barku i w drugą stronę, wszystko delikatnie. Odcinek szyjny kręgosłupa jest bardzo delikatny i nie należy robić żadnych gwałtownych ruchów, a już najgorsze, co nas spotyka, to pochylanie głowy w celu non-stop oglądania naszego smartfona i przewijania wszystkich możliwych tablic, które mamy. Jak już musimy korzystać ze smartfonów często, to najlepiej ustawić go na wysokości oczu, żeby nie nadwyrężać szyi. Ok, teraz zrób półokręgi, zbliżając brodę do mostka. Pamiętaj o kręgosłupie, żeby cały czas się windować do góry. Z wydechem. Wdech i wydech nosem. Jeszcze raz wdech i wydech nosem. Wróć głową do centrum. Otwórz oczy. Jeszcze raz pokołysz się w jedną i w drugą stronę. Wyciągnij ramiona do boku i delikatnie się pochylaj w jedną i w drugą. Coraz mocniej wyciągając ramię do góry, ale wszystko lekko. Z jednej strony wdech, z drugiej strony wydech. Wdech i wydech. Spójrz ponad ramieniem na sufit. Otwieraj klatkę piersiową po to, żeby oddech stał się łatwiejszy. Nigdzie nam się nie spieszy. Wróć do centrum. Spleć dłonie z tyłu na kości krzyżowej i delikatnie unieś ramiona za siebie po to, żeby jeszcze bardziej otworzyć klatkę piersiową, oddalić od siebie obojczyki, mocno osadzić się na guzach kulszowych, delikatnie skierować wzrok do góry, wziąć głęboki wdech I z wydechem opuść ramiona. Teraz otwórz mocno ramiona do zewnątrz. I z wydechem skul się, obejmując swoje barki, chwytając za łopatki. Wdech i zmień ułożenie ramion. Wdech, świetnie. Wydech, wdech, wdech. Z wydechem opuść dłonie, wyprostuj nogi. Przejdziemy do siadu Vajrasana, czyli do siadu pioruna. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Złącz nogi, złącz pięty i złącz wewnętrzne krawędzie stóp. I z tej pozycji zbliż biodra do pięt, opierając pośladki na piętach. Nie rób łuku z pleców, ale podwiń kość łonową do góry, tak żeby dolne plecy były mocno wyciągnięte. Przenieś ramiona do przodu, spleć dłonie, odwróć wnętrza dłoni od siebie i unieś ramiona ku górze, tak żeby znalazły się przy uszach. Wyciągnij jak najmocniej boki ciała do góry. Wydłużaj się. Oddychaj. Weź wdech i z wydechem skręć się w prawą stronę, pozostawiając ciężar pośladków na obu piętach. Nie przenoś ciężaru ciała ani na jedną, ani na drugą stronę. Weź wdech, z wydechem wróć do centrum, opuść dłonie i zmień ustawienie palców tak, żeby drugi mały palec znalazł się na dole. To jest to mniej wygodne ustawienie. Obróć dłonie tak, żeby wnętrza były odwrócone od Ciebie. Unieś ramiona do góry, podciągnij pępek pod kręgosłup, wydłuż dolne plecy i z wydechem skręć się w drugą stronę. Oddychaj, wydłużaj się. Relaksuj. Po całym dniu siedzenia w pozycjach podkurczonych przy komputerze Te pozycje spowodują, że poczujemy się lepiej. Z wdechem wróć do centrum, opuść ramiona, rozpleć i połóż przy stopach. Teraz rozstaw kolana na szerokość maty, duże paluchy połączone i przejdź koniuszkami palców do przodu, jak najmocniej, tak żeby nasze boki ciała spotkały się z wewnętrznymi stronami ud. Na koniec połóż całe dłonie, odłóż czoło i zostań w tej pozycji parę chwil. Oddychaj. Wyciągaj plecy. Zbliżaj odcinek piersiowy kręgosłupa do maty. Wyobraź sobie, że ktoś ciągnie nas za biodra z tyłu, jeszcze mocniej wydłużając plecy. Dociskając dłonie do maty, otwieraj barki, rolując je do tyłu. Unieś czoło, unieś głowę, wróć dłońmi do siadu i przekręcając się do przodu, zostaw stopy z prawej strony, tak żeby prawa stopa była nad lewą, kolana zostają z jednej strony, a biodra odkładamy z drugiej strony. Ze stóp jest zrobiony krzyż, tak żeby dolna noga była palcami zwrócona w stronę boku, a górna noga była zwrócona palcami do góry. Z tej pozycji weź wdech i z wydechem skręć się od stóp w przeciwnym kierunku. Zahacz dłoń o zewnętrzne kolano, drugą no, dłoń oprzyj z tyłu za kością krzyżową. Z wdechem się wyciągaj, z wydechem skręcaj. Pamiętaj cały czas o otwarciu klatki piersiowej. Oddalaj żebra od miednicy. Zbliżaj mostek do brody. Oddalaj od siebie obojczyki. Z wydechem wróć do centrum. I teraz przechodząc na kolana, przestawimy nogi w drugą stronę. Dolna noga palcami jest skierowana do krótszej krawędzi maty, a górna noga Do tyłu. Kolana zostają z jednej strony, my siadamy po drugiej stronie. Z wdechem robimy skręt od stóp, zahaczając ramię o kolano, a drugą dłoń ustawiając za kością krzyżową. Z wdechem rośniemy, z wydechem skręcamy się do boku. To jest zbawienna pozycja dla naszego kręgosłupa. Nie jest to mocny skręt, dlatego każdy może go wykonywać. Nawet w ciągu dnia, jeśli czujemy dyskomfort w odcinku lędźwiowym, dobrze jest usiąść w tej pozycji i zaangażować odcinek lędźwiowy do pracy, dzięki czemu ból przeminie, będzie mniej dokuczliwy. Z wdechem wróć do centrum. Położymy się teraz na plecach. Wyprostuj nogi, podpierając się rękami delikatnie, kręg po kręgu. Ułóż się na macie. Wyciągnij nogi. Poczuj kontakt z matą. Poczuj relaks, zbliżaj łopatki do maty, tak żeby były zupełnie rozpłaszczone. Teraz złącz nogi. Ustaw palce stóp skierowane do sufitu. Zegnij prawą nogę w kolanie i przyciągnij kolano do klatki piersiowej. Czujecie relaks w dolnych plecach? Właśnie o to chodzi. Robimy wszystko we własnym tempie i we własnym zakresie. Jeśli noga, jest możliwość przyciągnięcia nogi do tego miejsca, to przyciągamy do tego miejsca. Jeśli jest większa ruchomość, możemy przyciągnąć do tego momentu, żeby czuć się dobrze, żeby nie czuć dyskomfortu ani żadnych bólów. Świetnie. Teraz zegnij nogę tak, żeby były kąty proste. Złap za zewnętrzną stronę uda, prawą rękę wystaw do boku na wysokości barku, wnętrze dłoni skieruj do góry i z wydechem przenieś kolano na lewą stronę. O, u mnie się znalazł kocyk pod kolanem, co jest bardzo miłe. Jeśli macie kocyk, to jak najbardziej polecam położenie kolana, przytrzymując dłonią lewe, lewe udo. Zbliżaj prawy bark do maty. Zostań w pozycji parę chwil. Skup się na oddechu, zamknij oczy, rozluźnij się, zrelaksuj.
Wróć nogą do centrum. Złap się pod udem. Jeszcze raz przybliż nogę do klatki piersiowej i w miarę możliwości wyprostuj. Rozciągając tyły ud, rozciągając powierzchnie podkolanowe i uelastyczniając biodra. Zegnij nogę, odstaw stopę, wyprostuj i przyciągnij drugą nogę, drugie kolano do klatki piersiowej. Noga, która zostaje na macie, jest aktywna. Robimy wszystko we własnym zakresie ruchu. Możemy zamknąć oczy, skupić się na oddechu, nie myśleć o żadnych męczących sprawach, tylko o tym, co jest teraz, żeby ciało się odprężyło. Zegnij nogę, ustaw pod kątem prostym, złap za udo i przenieś na bok. Mi tutaj moje kulki Blackrolla spadają do masażu. To jest pozycja, która bardzo fajnie relaksuje odcinek lędźwiowy kręgosłupa i właściwie jest do wykonywania codziennie. Codziennie po pracy, po ośmio albo nawet dłuższej, ośmiogodzinnej pracy siedzącej przy biurku. Zostajemy w pozycji parę chwil. Jeśli czujecie, że jest potrzeba, żeby zostać dłużej, zatrzymajcie film i zostańcie. My już wrócimy do centrum. Złap się pod udem i wyprostuj nogę w miarę możliwości. Pamiętaj o stopie, która leży, o nodze, która leży. Pozostaje aktywna. Kość krzyżowa mocno dociśnięta do maty. Obie łopatki leżą rozpłaszczone, obojczyki oddalone od siebie. Tył szyi wydłużony. Zegnij nogę w kolanie, odstaw stopę i wyprostuj obie nogi. Teraz będę chciała, żebyśmy zgięli obie nogi, unieśli je pod kątem prostym i przenieśli obie nogi w prawą stronę, zostawiając kąty takie, jakie są.
Kolano jest nad kolanem. Zobacz, czy tak się dzieje. Zostaw dłoń, żeby kontrolować. Drugą rękę wystaw do boku. Spójrz w górę. I podobnie jak w poprzednich pozycjach rozluźniamy plecy i mocno uelastyczniamy kręgosłup. Utrzymuj kolano nad kolanem. Górne kolano ma skłonność do tego, żeby się wycofywać. Dlatego robimy wszystko, żeby to kolano ustawić do przodu, dokładnie nad dolnym kolanem. Dzięki temu mamy symetryczną miednicę. Jak kolano nad kolanem, tak samo kostka nad kostką i stopa nad stopą. Z wdechem unieś nogi do góry i przenieś je na drugą stronę, zostawiając kąty proste. Połóż dłoń, zobacz, czy kolano jest nad kolanem. Drugą dłoń wysuń w bok, tak żeby znalazła się na poziomie barku, nie wyżej, nie napinamy mięśni barku, mięśni karku. Spójrz do góry. Ojej, jak ja lubię taki relaks. I to ćwiczenie, które możemy zrobić przed snem i, i w ciągu dnia, wtedy, kiedy będziemy tego potrzebować. Jeśli zrelaksujemy nasze ciało, to i umysł będzie luźniejszy. Zbliż kolana do klatki piersiowej. Złap się pod kolanami. Doklej kość krzyżową do maty. Wyciągnij dolne plecy, zbliżając uda do brzucha. Unieś do góry głowę, rolując kręg po kręgu. Przytul mocno swoje nogi. Zbliż czoło do kolan. Delikatnie oderwij i pokołysz się w prawo, w lewo. To jest świetny masaż dla naszego kręgosłupa. Jeśli nie mamy czasu, możliwości, żeby pójść na masaż, sami możemy wszystko zorganizować. Jeśli dodamy do tego akcesoria, które są za mną, czyli kulki i rolki, możemy naprawdę zrobić wspaniały automasaż. Ja w domu stosuję kilka razy w tygodniu i bardzo sobie chwalę. Teraz do przodu i do tyłu pokołyszemy się jak kołyska.
Na kręgach. Pomału. Odłóż głowę. Doklej kość krzyżową. Odstaw nogi. Wyciągnij prawą rękę wzdłuż uszu. Przekręć się na prawy bok i przejdź do pozycji siadu. Teraz przejdziemy do klęku podpartego, ale ustawiając przedramiona na macie, tak żeby łokcie znalazły się pod barkami, kolana na szerokość bioder i rozluźnimy miednicę, kołysząc biodrami w jedną i w drugą stronę. Tak naprawdę najwięcej spięć, które mamy, właśnie pochodzi z przykurczów, które znajdują się w okolicach miednicy. Dlatego bardzo musimy zadbać o ten rejon naszego ciała. Przejdź do klęku podpartego. Przenieś prawe ramię pod lewym, ustaw wnętrze dłoni do góry i opuść ramię na ziemię, jednocześnie ustawiając głowę na macie, policzkiem doklejoną do podłogi. Odpychaj się lewą dłonią, wykonuj skręt i rozluźniaj się. Jestem ciekawa, czy jest Ci miło w tych pozycjach, bo mi bardzo i mam pewność, że po takiej sesji będę spać wyśmienicie. Przenieś ramię do przodu, wróć do klęku podpartego i zrobimy to samo na drugą rękę, czyli lewe ramię przekładamy pod prawym, układamy na macie razem z barkiem, wnętrze dłoni kierujemy do sufitu, drugą dłonią odpychamy się od maty i zostajemy w pozycji parę chwil. Z wdechem podnieś się. Przejdziemy teraz do pozycji leżenia na brzuchu, wyciągając nogę jedną i drugą, dociskając kolce biodrowe do maty, wyciągnij ramiona mocno do przodu. Prawą dłoń ułóż tak, żeby złapała za lewe ramię, a lewą dłoń tak, żeby złapała za prawe ramię. Delikatnie unieś głowę i oprzyj brodę o nadgarstek.
Skieruj nogi tak, żeby zewnętrzne krawędzie opadały na dół. Dociskaj kolce biodrowe po to, żeby utworzyła się taka niewielka, mikroskopijna przestrzeń między pępkiem a matą. Wydłużaj dolny odcinek kręgosłupa, podwijając kość łonową pod siebie, a kość krzyżową kierując pod siebie. Rozluźnij się. Pośladki luźne. Teraz skieruj pięty do środka, a palce na zewnątrz. Wyciągnij ramiona przed siebie. Wyciągnij ramiona przed siebie i zmień ustawienie rąk. Oprzyj brodę o nadgarstek i zrelaksuj się. Zamknij oczy. Pomyśl o czymś miłym. Licz swoje wdechy i wydechy. Z wdechem wyciągnij ramiona do przodu. Oprzyj czoło. Przenieś lewą rękę koło klatki piersiowej i przekręcimy się, żeby się położyć na plecach. Weźmiemy koc, żeby go podłożyć pod głowę, żeby było nam wygodniej. Ustawimy koc jak poduszkę. Ważne jest, żeby było komfortowo, żeby było wygodnie. Jeśli jesteście w piżamach, to tak naprawdę możecie już zasnąć, a jeśli nie, to chociaż dziesięć minut się zrelaksować. Ustaw koc tak, żeby znajdował się na wysokości dwóch trzecich szyi, tak żeby broda delikatnie była skierowana do mostka. Nogi rozluźnione, puść stopy luźno. Skieruj wnętrza dłoni ku sufitowi. Rozluźnij brzuch, rozluźnij uda. Oddychaj swobodnie. Staraj się, żeby długość wdechu była taka sama jak wydechu.
Rozluźnij ciało. Zostawiam Was w tym pięknym relaksie. Nigdzie się nie spieszcie. Może Wam się uda zasnąć, dzięki czemu będziecie mieć więcej energii. Ja tymczasem zapraszam na kolejne praktyki ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.